Absolutnie widzę przyszłość w biznesie łączonym z show biznesem, mediami, generalnie jakby taka multifunkcyjność, jeżeli chodzi o łączenie różnych ludzi z różnych, czasami wydawałoby się na pierwszy rzut oka, światów ze sobą kompletnie nie związanych. Ja już kilka lat temu odkryłam, że uwielbiam telewizję i świetnie się tam czuję i bardzo lubię prowadzić programy na żywo. Jeżeli tylko jest taka możliwość, jest coś, co ja też czuję, to bardzo chętnie biorę w tym udział. Natomiast czas leci, życie nie lubi próżni. Ja wiele lat temu, patrząc też na historię moich koleżanek w telewizji, które po jakimś czasie gdzieś odchodziły dalej w cień i też często nie potrafiły się odnaleźć czy pogodzić z tym, że przychodzi po prostu nowe pokolenie, no to wiedziałam, że muszę zacząć budować swój plan B. No i to był wcześniej też i portal, i jakieś pierwsze firmy, które zakładałam, weszłam trochę w branżę eventową, jakby właśnie łączyłam cały czas to wszystko, co też robiłam w telewizji i w mediach. No i w końcu jest How to, które nie ukrywam, że mam nadzieję, że będzie takim dzieckiem, które na dłużej zagości w moim życiu.